Intensywna praca i starania urzędników wreszcie przyniosły efekty. Dwie nowoczesne wiaty przystankowe stanęły w ciągu ulicy Tomaszowskiej. Chociaż inwestycja jest niewielka, to była bardzo oczekiwana.
Pracownicy Zakładu Usług Komunalnych w Nowym Mieście zamontowali dwie wiaty przystankowe właśnie tutaj przy ulicy, przy ulicy Tomaszowskiej. Zostaną jeszcze zamontowane dwa kosze na odpady. Również zostanie wykonane oznakowanie poziome tutaj, czyli wymalowanie tak zwanego zygzaka przy tym przystanku, tak żeby był oznaczony, żeby kierowcy wiedzieli, że to jest właśnie miejsce zatrzymywania się autobusów.
Znajdujemy się na ulicy Tomaszowskiej. W dniu dzisiejszym zostały zamontowane dwa przystanki. Tak jak Państwu obiecałam, że zrealizujemy tę inwestycję. Trochę to potrwało, jednak udało nam się. Obecnie ekipa pracowników Zakładu Usług Komunalnych kończy zamontowanie tych przystanków. Od jutra spokojnie można już korzystać z nich.